W małej wsi Podgórze, ukrytej wśród wzgórz Małopolski, gdzie wiatr niósł zapach świeżo skoszonego siana, Janek Nowak stał na progu swojej chaty, patrząc, jak sołtys Stanisław Kowalski, z twarzą czerwoną od gniewu, macha pięścią przed jego nosem. Ty parszywy leniu! Myślisz, że możesz kraść moją ziemię? Wyjdź stąd, zanim cię psy poszarpią. Wrzeszczał sołtys, a jego słowa odbijały się echem po całej wsi, przyciągając ciekawskich sąsiadów. Janek, z sercem walącym jak młot, poczuł, jak ziemia usuwa mu się spod nóg. To nie była kradzież, tylko dawna umowa, którą sołtys teraz negował, by zagarnąć wszystko dla siebie. Janek nie był stąd. Przybył do Podgórza 5 lat temu, uciekając z hałaśliwego Krakowa, gdzie życie w ciasnym mieszkaniu z rodzicami, którzy nie akceptowali jego inności, stało się nie do zniesienia. Szukał spokoju na wsi, gdzie mógłby pracować na własnej ziemi, hodować owce i zapomnieć o spojrzeniach pełnych pogardy. Kupił mały kawałek pola od starego gospodarza, ale sołtys, władający wsią jak król, od początku patrzył na niego wilkiem. Mieszczuch syczał za plecami, a plotki o Janka orientacji seksualnej szybko rozeszły się po karczmie. Teraz, stojąc twarzą w twarz z upokorzeniem, Janek czuł, jak łzy pieką go pod powiekami, ale nie pozwolił im spłynąć. To moja ziemia, panie sołtysie. Mam papiery, powiedział cicho, lecz stanowczo, choć głos mu drżał. Sołtys roześmiał się szyderczo, plując na ziemię. Papiery? Ja tu rządzę, chłopcze. Jutro przyjdzie komornik i cię wyrzuci. A ty? Wrócisz do swojego miasta, gdzie tacy jak ty się chowają. Słowa te uderzyły Janka jak sztylet. Wrócić? Nigdy. Podgórze stało się jego domem, mimo wszystko. Wieczorem, siedząc przy stole w swojej skromnej izbie, gdzie jedynym światłem była lampa naftowa, Janek rozmyślał o swojej przeszłości. W Krakowie miał przyjaciela, Tomka, z którym dzielił sekrety, ale ich relacja skończyła się gorzko, gdy Tomek wyjechał za granicę, bojąc się reakcji rodziny. Janek czuł się samotny, ale tutaj, na wsi, znalazł coś więcej, poczucie wolności, choć okupione ciężką pracą. Następnego dnia wieś huczała od plotek. Sąsiedzi szeptali, że Janek to złodziej, a sołtys, z jego wielkim gospodarstwem na wzgórzu, jest sprawiedliwy. Janek wyszedł do pola, by pracować, ale ręce mu się trzęsły. Spotkał wtedy Michała Lisieckiego, młodego nauczyciela z pobliskiej szkoły w Dolinie. Michał, z ciepłym uśmiechem i oczami pełnymi ciekawości, zatrzymał się na rowerze. Słyszałem, co się stało. To niesprawiedliwe, powiedział, schodząc z siodełka. Janek spojrzał na niego nieufnie. Michał był nowy we wsi, przyjechał z Poznania, gdzie studiował pedagogikę. Miał 28 lat, tak jak Janek, ale jego życie było inne, pełne książek i marzeń o zmianie świata.
Rozmawiali chwilę, a Janek poczuł dziwny spokój. Michał nie patrzył na niego jak na obcego. Może mogę pomóc? Mam znajomego prawnika w mieście, zaproponował. Janek pokręcił głową. Nie chcę kłopotów. Ale w oczach Michała było coś, co go poruszyło, empatia, może coś więcej. Wieczorem, gdy słońce chowało się za wzgórzami, Janek siedział nad strumieniem, rzucając kamienie do wody. Myślał o sołtysie, o jego arogancji, o tym, jak jeden człowiek może zniszczyć życie drugiego. Nagle usłyszał kroki. To był Michał, niosący koszyk z chlebem i serem. Nie mogłem cię tak zostawić, powiedział, siadając obok. Ich rozmowa płynęła naturalnie. Michał opowiedział o swoim życiu w Poznaniu, o tym, jak zawsze czuł się inny, ale ukrywał to przed światem. Wiesz, co mam na myśli? Zapytał cicho. Janek skinął głową, serce mu zabiło szybciej. To była pierwsza szczera rozmowa od lat. Michał dotknął jego ramienia, a ten gest był jak iskra. Ale Janek odsunął się. Nie tutaj. Ludzie gadają. Michał westchnął. Może właśnie dlatego trzeba walczyć. Tej nocy Janek nie mógł zasnąć. Myślał o Michale, o jego ciepłym głosie, o tym, jak jego obecność wypełniała pustkę. Tymczasem sołtys nie próżnował. Zebrał radę wsi i ogłosił, że Janek musi opuścić Podgórze. Tacy jak on psują nam reputację, grzmiał. Janek czuł się osaczony. Poszedł do urzędu w pobliskim miasteczku, ale urzędnik, przyjaciel sołtysa, odmówił pomocy. Wracając, spotkał Michała ponownie. Nie poddawaj się. Razem coś wymyślimy, powiedział Michał, a jego oczy błyszczały determinacją. Janek poczuł falę nadziei. Może to nie koniec? Dni mijały w napięciu. Janek pracował na polu, ignorując szydercze spojrzenia. Michał odwiedzał go potajemnie, przynosząc książki i rady. Ich spotkania stawały się częstsze, a rozmowy głębsze. Michał mówił o swoich marzeniach, o szkole, gdzie dzieci uczą się tolerancji. Janek dzielił się historiami z Krakowa, o bólu odrzucenia. Jednego wieczoru, pod gwiazdami, Michał wziął jego dłoń. Nie jesteś sam, wyszeptał. Janek poczuł, jak świat wiruje. To było coś więcej niż przyjaźń. Ale sołtys dowiedział się o ich spotkaniach. Dwóch takich? We wsi? Nie pozwolę. Wrzeszczał na zebraniu. Janek czuł strach, ale też gniew. Nie dam się złamać, pomyślał. Z Michałem u boku zaczął planować odwet. Szukali starych dokumentów w archiwum miasteczka. Okazało się, że sołtys sam manipulował granicami pól. To była szansa.
Wkrótce plotki zamieniły się w burzę. Sąsiedzi zaczęli kwestionować sołtysa. Janek, z pomocą Michała, złożył skargę do władz powiatu. Proces był długi, pełen napięcia. Michał stał przy nim, wspierając w chwilach zwątpienia. Ich relacja kwitła w cieniu walki, delikatne dotyki, znaczące spojrzenia, słowa pełne emocji. W końcu wyrok zapadł. Sołtys stracił część ziemi, a Janek odzyskał swoją. Ale to był dopiero początek. Janek, zainspirowany Michałem, zaczął kupować małe parcele od zadłużonych gospodarzy. Jego gospodarstwo rosło. Michał przeprowadził się do Podgórza na stałe, ucząc w szkole i pomagając Jankowi. Ich miłość rozwijała się powoli, w rytmie wsi. Spacerowali po polach, rozmawiali o przyszłości. Razem jesteśmy silniejsi, mówił Michał. Janek kiwał głową, czując wdzięczność. Z upokorzonego chłopa stał się szanowanym gospodarzem. Ale prawdziwa zmiana była w sercu, znalazł miłość, która dała mu siłę. Lata mijały. Janek stał się największym właścicielem ziemi w okolicy. Sołtys, pokonany, wyjechał. A Janek i Michał żyli razem, w harmonii z naturą i sobą. Ich historia stała się legendą o tym, jak miłość i determinacja mogą odwrócić losy. Janek obudził się o świcie, gdy pierwsze promienie słońca wpadały przez okno chaty. Podgórze budziło się do życia, koguty piały, a w oddali słychać było muczenie krów. Ale w jego sercu panował chaos. Wczorajszy wyrok sądu był zwycięstwem, ale sołtys nie poddawał się łatwo. On wróci z zemstą, pomyślał Janek, wstając z łóżka. Michał spał jeszcze, jego twarz spokojna, włosy rozsypane na poduszce. Janek uśmiechnął się mimo woli. Ich relacja była jak delikatny kwiat, który wyrósł na kamienistej glebie. Schodząc na dół, Janek zaparzył kawę. Wspominał, jak wszystko się zaczęło. Po odzyskaniu ziemi zaczął inwestować. Kupił nasiona od dostawcy z Tarnowa, zasadził pszenicę i ziemniaki. Michał pomagał po lekcjach, ucząc go o nowoczesnych metodach uprawy z książek. Musimy myśleć przyszłościowo, mówił. Ich dni wypełniała praca, a noce rozmowy. Michał opowiadał o swoim dzieciństwie w Poznaniu, o ojcu, który był surowy, i matce, która marzyła o lepszym życiu dla syna. Zawsze wiedziałem, że jestem inny, ale bałem się przyznać, wyznał kiedyś. Janek dzielił się swoimi ranami. W Krakowie rodzice wyrzucili mnie, gdy dowiedzieli się o Tomku. Michał słuchał, tuląc go. Ich bliskość była czysta, pełna emocji, bez pośpiechu. Ale wieś nie była gotowa na taką miłość. Plotki krążyły, ci dwaj z chaty na wzgórzu.
Sołtys poje, mówiąc w karczmie, to grzech, co oni wyprawiają. Jednego dnia, gdy Janek orał pole, podjechał traktor sołtysa. Myślisz, że to koniec? Mam przyjaciół w urzędzie, zagroził. Janek zacisnął zęby. Odejdź, zanim wezwę policję. Sołtys odjechał, ale zostawił cień niepokoju. Wieczorem Janek opowiedział Michałowi. Musimy być ostrożni, powiedział Michał, ale w jego głosie brzmiała determinacja. Postanowili walczyć dalej. Janek zaczął skupować ziemię od sąsiadów, którzy emigrowali do Niemiec. Jego gospodarstwo rosło z 5 hektarów do 20. Michał założył koło edukacyjne w szkole, ucząc dzieci o tolerancji. Świat się zmienia, mówił. Ale nie wszyscy zgadzali się. Rodzice skarżyli się do dyrektora. Nie chcemy, by nasze dzieci słuchały o takich rzeczach. Michał czuł ból, ale nie ustępował. Janek wspierał go, mówiąc, jesteś bohaterem. Ich miłość pogłębiała się. Spacerowali po lasach Beskidu, gdzie drzewa szumiały sekrety. Kocham cię, wyszeptał Michał po raz pierwszy nad jeziorem. Janek poczuł łzy. Ja ciebie też. To było jak wyzwolenie. Ale rzeczywistość uderzyła wkrótce. Sołtys podał ich do sądu, oskarżając o niemoralne zachowanie. Proces był dramatem, świadkowie kłamali, a sędzia patrzył surowo. Janek zeznawał drżącym głosem, jesteśmy tylko ludźmi, którzy się kochają. Michał dodał, miłość nie jest przestępstwem. Sąd oddalił sprawę, ale reputacja ucierpiała. Sąsiedzi unikali ich. Janek czuł gniew. Dlaczego nie mogą nas zostawić w spokoju? Michał pocieszał, bo boją się zmian. Mimo to Janek rozwijał biznes. Nawiązał kontakt z rolnikami z Podhala, kupując maszyny. Jego ziemia kwitła, pola złociły się zbożem. Michał pomagał w księgowości, marząc o wspólnym domu. Wybudujemy go na wzgórzu, mówił. Lecz sołtys nie dawał za wygraną. Podpalił stodołę Janka. Ogień pochłonął siano, a dym unosił się nad wsią. Janek patrzył z rozpaczą, ale Michał był przy nim. Odbudujemy. Policja aresztowała sołtysa, ale on wyszedł za kaucją. To wojna, pomyślał Janek. W tym chaosie ich więź się wzmocniła. Spędzali noce na rozmowach, planując przyszłość. Janek stał się silniejszy, a Michał jego opoką. Gospodarstwo rosło, a oni razem stawali się legendą odwagi.
Jesień nadeszła do podgórza z paletą barw, liście złociły się na drzewach, a powietrze pachniało jabłkami. Janek zbierał plony, czując satysfakcję. Jego ziemia, teraz 30 hektarów, była dowodem triumfu. Ale w sercu czaił się lęk. Sołtys, po aresztowaniu, zniknął, ale plotki mówiły, że planuje zemstę. Michał, nauczając w szkole, zauważał zmiany, dzieci pytały o tolerancję, ale rodzice szeptali. Jednego wieczoru, przy kolacji, Michał powiedział, może wyjedziemy? Do większego miasta, gdzie nikt nas nie osądza. Janek pokręcił głową. To moja ziemia. Walczyłem o nią. Michał westchnął, ale zrozumiał. Ich miłość była jak korzenie drzewa, głęboka, niewidoczna, ale mocna. Dzielili codzienne chwile, poranne kawy, wieczorne spacery. Jesteś moim światem, mówił Janek. Ale burza nadeszła. Sołtys wrócił z grupą kumpli z karczmy. Zaatakowali pole Janka, niszcząc uprawy. To za moją ziemię. Krzyczeli. Janek wybiegł z chaty, Michał za nim. Walka była chaotyczna, pięści, krzyki. Janek oberwał w twarz, ale powalił jednego. Michał, pokojowy z natury, bronił się desperacko. Policja przyjechała, aresztując napastników. W szpitalu, opatrując rany, Janek spojrzał na Michała. Przepraszam, że cię w to wciągnąłem. Michał uśmiechnął się słabo. Jesteśmy w tym razem. To wydarzenie zmieniło wieś. Sąsiedzi, widząc zniszczenia, zaczęli wspierać Janka. Sołtys przesadził, mówili. Janek, z nową energią, rozszerzył gospodarstwo. Kupił ziemię w sąsiedniej wsi, zatrudniając robotników. Michał awansował w szkole, stając się wicedyrektorem. Ich relacja kwitła, planowali ślub cywilny w Krakowie, choć dyskretny. Lecz przeszłość wróciła. Tomek, dawny przyjaciel Janka, przyjechał niespodziewanie. Słyszałem o tobie, powiedział. Janek poczuł zamęt. Tomek był przystojny, ale jego oczy pełne żalu. Dlaczego wyjechałeś? Zapytał Janek. Tomek westchnął, bałem się. Michał patrzył z zazdrością, ale zaufał. Tomek pomógł w naprawie pola, ale jego obecność wzbudziła napięcie. On wciąż cię kocha, powiedział Michał cicho. Janek zaprzeczył, to przeszłość. Ty jesteś moją teraźniejszością. Tomek odjechał, życząc szczęścia. Zimą śnieg pokrył podgórze. Janek i Michał spędzali czas przy kominku, marząc. Zbudujemy imperium, mówił Janek. Michał kiwał głową, z miłością u boku.
Sołtys, w więzieniu, stracił wszystko. Janek stał się największym właścicielem. Ale prawdziwe zwycięstwo było w ich sercach, miłość przetrwała burzę. Wiosna przyniosła nowe życie do Podgórza. Kwiaty kwitły, a Janek sadził nowe uprawy. Jego ziemia rozciągała się na 40 hektarów, z nowoczesnymi maszynami. Michał, w szkole, wprowadzał programy o równości. Ich dom, nowo wybudowany na wzgórzu, był oazą spokoju, drewniane belki, książki na półkach. Ale wyzwania nie kończyły się. Urzędnik z powiatu, dawny sojusznik sołtysa, blokował pozwolenia. Musimy walczyć, mówił Michał. Janek, zdeterminowany, pojechał do Krakowa, spotykając prawnika. Wrócił z dobrymi wieściami, wygramy. Ich relacja ewoluowała. Dzielili sekrety, marzenia. Chcę adoptować dziecko kiedyś, powiedział Michał. Janek uśmiechnął się, razem wszystko możliwe. Lato było gorące. Janek zatrudniał migrantów z Ukrainy, ucząc ich. Michał pomagał w edukacji. Wieś zmieniała się, tolerancja rosła. Ale dramat wrócił. Siostra Michała przyjechała, nie wiedząc o ich miłości. Kim jest Janek? Zapytała. Michał wyznał. Siostra zareagowała gniewem, to grzech. Michał czuł ból, ale stanął murem, to moja miłość. Janek wspierał, rodzina zrozumie. Siostra odjechała, ale zostawiła ranę. Jesienią Janek kupił więcej ziemi, stając się potentatem. Michał pisał książkę o ich historii. Ich miłość była dramatem i triumfem z upokorzenia do chwały. Zima znów okryła Podgórze bielą. Janek zarządzał imperium 50 hektarów, eksport do Niemiec. Michał, dyrektor szkoły, zmieniał umysły. Ich ślub w Krakowie był intymny, przyjaciele, rodzina Michała, która pogodziła się. Ale sołtys wyszedł z więzienia, szukając zemsty. Podpalił magazyn. Janek stracił dużo, ale ubezpieczenie pomogło. Z Michałem odbudowali. Nic nas nie złamie, mówili. Lata mijały. Janek stał się legendą, Michał mentorem. Ich miłość trwała, pełna pasji i spokoju. Lato wróciło, a Podgórze kwitło. Janek, z 60 hektarami, był największym właścicielem. Michał, na emeryturze, pisał. Ich dom pełen wspomnień, zdjęcia, książki. Spacerowali, trzymając się za ręce. Od upokorzenia do triumfu, mówił Janek. Michał kiwał, dzięki miłości. Ich historia inspirowała odwróceniu losów, miłości przetrwałej. W końcu, patrząc na zachód słońca, wiedzieli, zwyciężyli.